A jeszcze nagram taką odpowiedź dla komentujących w taki sposób, bo jest kilkanaście takich osób. Co jakiś czas taki komentarz się hmm, pojawia, że to już nie te czasy, że to już nie będę oglądał tego kanału, bo to już nie domek na trudne czasy i tak dalej. Co ja mogę na to powiedzieć? Mm. Tak jak mówiłem, wspominałem wielokrotnie wcześniej, życie w domku na trudne czasy było moim wyborem, chęcią jakby doświadczania, jak to jest żyć w takim miejscu. I założenie było takie, że no na pewno tam wieki nie będę. Jak pamiętacie, widzowie skrupulatni, którzy mnie oglądają, w lutym tego roku jeszcze, dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jak jechałem do pracy do Szwecji, to mówiłem, że ten projekt, projekt się okazał, w mojej głowie już się skończył. I w zasadzie po powrocie ze Szwecji wiedziałem, że to już jest koniec jakby takiego życia w tym domku i czas na zmiany. I też właśnie też mówiłem o tym, że zmiany, zmiany i zmiany nastąpią, tylko kwestia czasu kiedy. I te zmiany nastąpiły, więc nie miejcie do mnie żalu, że jakby z ochotą opuściłem domek na trudne czasy, bo projekt ten w mojej głowie się już zakończył i dlaczego miałbym tam mm, przebywać, jeżeli mam możliwości, czy pojawiły się możliwości inne. A tą możliwością, czy tą zmianą jakby jest Ewa, którą poznałem. I oczywiście nic nie było zaplanowane. Nie miałem najmniejszego pojęcia, że nawet mniej niż rok po, po tym zakończeniu hmm, w swojej głowie tego doświadczenia już znajdę się w tym miejscu na przykład. Też chcę przypomnieć, że wielokrotnie wcześniej podróżowałem i byłem również tutaj w Wietnamie tak samo wcześniej, przed pandemią. Byłem wielokrotnie w Tajlandii, byłem w wielu miejscach na świecie, Euro- w Europie i na świecie. Więc to nie jest nieznane życie dla mnie. Po prostu wróciłem z powrotem jakby do tego, co robiłem wcześniej, jako że świat daje taką możliwość i nie jest tak, jak myślałem, wyprowadzając się świadomie do domku na trudne czasy. Jeszcze korzystam z życia, korzystamy razem z życia z Ewą.
Dopóty, dopóki można. Oczywiście jestem świadomy, co się dzieje na świecie dalej, obserwuję to, widzę to bardzo wyraźnie. I być może to są jakiś pająk wodny. E, być może to są ostatnie chwile, że możemy sobie swobodnie podróżować bez e, przyjęcia preparatu tutaj e, dobrowolnego, nie? E, i bez tych wszystkich cyrków. Tyle, także widzowie, nie denerwujcie się, że już nie ma domku na trudne czasy. Jest teraz takie moje życie i takie pokazuję. Oczywiście, jeżeli chcecie mm, oglądać, to oglądacie. Jeżeli nie, no to trudno. No nie będę robił czegoś pod widzów, bo nigdy tak, tak nie robiłem. Także pozdrawiam z ciepłego Wietnamu, z wyspy Phu Quoc. E, jedziemy eksplorować dalej. Nie będzie nas na święta, więc wszystkiego dobrego. E, życzę Wam, ludziom, którzy obchodzą te święta. Hello.